Dzień dobry. Na początku filmu chciałem podziękować wszystkim osobom, które brały udział w projekcie, w przykręceniu wczorajszego programu Pytanie na śniadanie. Dokładnie jest to cały projekt, który ma na celu promowania Polski poprzez pryzmat produkcji owoców. Dziękuję bardzo Kamili Jankowskiej, która się mocno w to zaangażowała. Cały projekt się nazywa Jabłonki Swawole. Zapraszam na Facebooka, na polubienie tej strony. Też za bardzo nic nie wiedziałem o tym projekcie do wczoraj. Kamila mi to rozjaśniła i naprawdę bardzo, bardzo piękna inicjatywa promująca polskie owoce na świecie. Ma to na celu pokazanie całemu światu, z czego Polska słynie. Szwajcaria płynie z serów, Holandia z tulipanów, Japonia z kwitnącej wiśni, a my żebyśmy słynęli z produkcji owoców. Wciągnęliśmy w to moją siostrę. Nie bez przyczyny. Obydwoje, tak jak ja i moja siostra, jesteśmy lekarzami. Ja jestem lekarzem od jabłoni. Leczę jabłonie, chodzę z lupą, patrzę, co im dolega. No i chronię je. Chronię je przed różnymi chorobami. No i tak wyglądają owoce. Moja siostra leczy ludzi bez użycia chemii, ekologicznie, jak ja to mówię, poprzez, co będę zdradzał. No to jest naprawdę coś wielkiego, co ona robi, bo mało osób się do tego nadaje. Jeżeli jesteście zainteresowani, podam link. Wystarczy wpisać Yoga House Grójec i się tam więcej dowiecie, na czym to wszystko polega. Także to jest moja siostra. Obydwoje mamy coś wspólnego. Obydwoje jesteśmy lekarzami. Ona od ludzi, ja od jabłek. I tak wyglądają zdrowe owoce leczone przeze mnie. I tak samo wyglądają ludzie, którzy wychodzą po terapii od mojej siostry. Uśmiechnięci, szczęśliwi, bo naprawdę życie jest piękne, tylko nie należy go sobie komplikować. A ludzie sobie sami go komplikują poprzez, nie wiem, jakoś nie idą prostą drogą, tylko wszystko dookoła. Dookoła robią, przez to życie staje się trudne. I potrzebna jest taka właśnie osoba jak moja siostra, która doskonale to rozjaśni i nagle mówimy, kurczę, przecież to jest wszystko do zrobienia. Co człowiek nie może? Może. Tylko może nie chce, Lub patrzy, żeby ktoś coś za niego zrobił. No niestety, jeżeli chcemy zmieniać świat, zacznijmy od siebie. Jeżeli chcemy być inteligentniejsi, zacznijmy czytać książki. Jeżeli chcemy się pozbyć agresji, bądźmy mili, uśmiechnięci do innych, a naprawdę życie stanie się prostsze. Nie wolno reagować agresją na agresję, bo to tylko się nakręca. Jeżeli ktoś jest, to jest moja taka domena, jeżeli ktoś jest agresywny, ja z uśmiechem do niego i uwierzcie, to działa. To działa. Agresja milknie i człowiek staje się potulny. Także ktoś kiedyś powiedział, dla chama trzeba być chamem. Nic bardziej mylnego. Chama ja uczę poprzez kulturę. To jest jego problem. Jeżeli nie umie się zachować, to jest jego problem. Trzeba zachować spokój ducha, emocje na bok i naprawdę to działa. I jest dużo, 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 dużo prościej żyć. Także nie utrudniajmy sobie życia, bądźmy dla siebie mili, bo w takim gronie naprawdę jest dużo więcej możemy zrobić. Przyszedłem zobaczyć, co tu z tymi moimi jabłkami jest, czy nie mają jakiejś dolegliwości, ale widzę, że są zdrowe jak ryc. No i czekamy na pierwsze zbiory. Dziewczyny już z Ukrainy dzwonią, kiedy, kiedy, bo już nie mogą się doczekać. No pewnie każdy by chciał, ale nic na siłę. Powolutku, jabłko musi swoje wywisieć. Dzisiaj będę robił indeks Strife'a. Zobaczymy, ale myślę, że to są pojedyncze jabłka, które się nadają. Tak wygląda. O, tak wygląda okaz zdrowia jabłka, które zachęca do zjedzenia i właśnie co zaraz uczynię. Należy jeść około 2-3 jabłek dziennie i to chroni przed lekarzem. I proszę mi nie pisać takich głupich komentarzy, że to jest zlane chemią. Za takie coś to powinny być kary. Tu nie ma chemii, co wbijcie do głów. To jabłko jest zrobione w ścisłym rygorze. Ja jestem pewny, że mogę dać to swojej córce, swojej rodzinie, nikomu to jabłko nie zaszkodzi. Jeżeli ktoś uważa, że te jabłka są trujące, to proszę nie oglądać tego kanału. Proszę się odsubskrybować i nie pisać takich komentarzy, bo to tylko wzbudza agresję. A ja sobie nie życzę, żeby była agresja na moim kanale. Będą usuwane takie osoby.
Bo ja nie chcę się po sądach, bo taką osobę można pozwać do sądu i by musiał mi udowodnić, że to jabłko ma chemię, a nie ma. Także proszę nie pisać, bo ja już jestem, już moja cierpliwość się do tych osób skończyła. Będą to osoby usuwane z kanału. I możecie sobie myśleć, co chcecie, ale polskie owoce są smaczne, zdrowe i nie piszcie, że są zlane chemią, bo na mnie to działa jak płachta na byka. Dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia.